Forza Horizon 4 niedługo zniknie ze sklepu Microsoft, także możemy nią jeszcze się cieszyć w pełni przez jakiś czas. Także dzisiaj bawimy się w policjantów i złodziei właśnie w Forzie Horizon 4, a gościem specjalnym będzie dzisiaj Hogaty, który będzie uciekał jako drugi kierowca, bo pierwszy kierowca jestem ja, który ucieka. I dzisiaj ucieka moją Toyotą Celiką, która jest zrobiona na drift, a Hogaty będzie uciekał swoim Golfem czerwonym z spoilerem tak wielkim jak moje czoło. Oczywiście zasady jak zwykle są, one istnieją i są nieodzowne. Trzeba mieć wyłączoną minimapkę, trzeba wyłączyć nazwy graczy, nie możemy wyjeżdżać poza nasz określony obszar, który mieści się akurat tym razem w Edynburgu, bo jest fajne miasto w sumie i można w nim pojeździć, bo czemu nie? No i oczywiście nasze auta, moje jako uciekiniera, jak i wszystkich policjantów mają być po prostu w klasie A. No i to tyle z zasad. Jakby co, to mój mikrofon nie będzie brzmiał teraz normalnie, bo niestety nie nagrałem go normalnie w sensie szura, tylko macie mikrofon z kamerki, który tam był usprawniony przez AI. Także mam nadzieję, że nie będzie to problemem dla was. Ja już nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania. Słuchajcie, dzisiaj Forza Horizon 4 podbija nasze serca, bo będziemy się bawić tutaj w policjantów i złodziei. W tym momencie piszę do Michała wiadomość.
O, chyba napisał. Halo, halo, odliczaj.
Halo, halo, odlicz.
30, 29, 28.
One eternity later.
Dobra,
Licz w myślach.
Dobra.
Co dalej, bo nie wiem.
I w tym momencie Michał odlicza 30 sekund i za 30 sekund oni zaczynają mnie gonić. Ja sobie odpaliłem na ekranie telefonu po lewej obszar. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. No i dobra, ja jadę Celiką GT4 RC, która jest zrobiona na drift. Nie obrażajcie się na mnie, to było zrobione bardzo dawno temu.
3, 2, 1,
Ty, może ja tryb drona odpalę.
Nie, nie, nie.
już.
<laughs>
Dobra, leć.
Dobra, jaki plan działania? Ja jadę w lewo.
Aj, też pojechałem. Dobra, to jadę bardziej w lewo.
Tylko człowiek sobie musi mapkę przypomnieć, bo nie pamiętam, jak się tutaj jeździło. No i w tym momencie oni już mnie szukają. Ja wiem mniej więcej, gdzie oni są, no chyba że wyjechali, ale oni nie wiedzą, gdzie ja jestem. Więc dla mnie to jest lepiej.
On będzie jeździł cały czas, czy...
Tak.
Tak.
Tak. Teoretycznie może się zatrzymać, ale trochę ma większą szansę wtedy, żebyśmy go złapali, nie? A przynajmniej widzieli.
Mhm.
No teraz celem jest w ogóle go zobaczyć, tak naprawdę. Jak się go znajdzie, to...
To prawda, to prawda.
I mamy uszkodzenia kosmetyczne, nie mamy uszkodzeń mechanicznych z uwagi na to, że no Forza niestety... O Jezus Maria, ktoś przeleciał. Niestety nie pozwoliłaby mi latać bokiem tutaj wcale, bo w ułamku sekundy strzał już bym, słuchajcie, nie żył.
Właśnie, czym on jedzie, bo <laughs> nie pamiętam.
Celiką.
Okej, no tak.
Celikon?
Takim oprzyrządowaniem rajdowym, ze snorkerem i tak dalej.
Aha, tak, tak.
A, tą 4x4.
Nie, na pewno tu miał, bo driftował przecież.
Ty, w sumie nawet jak go zobaczę, to i tak wam nie wytłumaczę, gdzie to jest.
Góra, dół, lewo, prawo mapy.
Północ, południe, tam krzyż, wschód, zachód i tak dalej.
Tory tramwajowe czy coś, takie rzeczy.
Dobra, a co pojedziemy tutaj? Zrobię sobie rondo. Spróbuję na nim zawrócić. Bo to rondo mogę. Dobra, to my sobie robimy rondo w lewo, bo jestem z Europy. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Jestem jeszcze bezpieczny. Bardzo się ślizga ta Toyota, swoją drogą.
Jaka jest szansa, że my go w ogóle nie zobaczymy nawet?
Mała.
50%.
O nie, mam lagi gry, co jest?
Czy on jako uciekinier, on ma włączoną mapę?
Nie. Czy to kurde jest on? Nie, to jest obcy gracz. Kurczę.
Co jest?
Nie ma nikogo, nikogo nie widzę. Kurczę pieczone.
12 seconds later.
Widzę tylko, że ktoś rozmawia, ale totalnie nie słyszę, o czym oni rozmawiają. Więc widzę, że tam się Michał i Hogaty udziela. O! Widziałem policjanta!
O,
A ktoś wie, za co go łapiemy w ogóle?
Na sam dół po prawej stronie.
Za oszustwa podatkowe.
Gdzie? Jeszcze raz?
Przy kraterze na końcu mapy, po prawej stronie. Właśnie
Po prawej stronie jakiś krater jest?
Na to wychodzi.
No, na granicy już.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O lol, o, o, o! Dobra, mamy jednego policjanta, który próbuje mnie zepchnąć jakkolwiek. Nie wiem. Nie wiem, co on próbował zrobić, ale przecież mogę zjechać sobie na trawę.
What?
Mam nadzieję, że osoba przede mną wie, gdzie mamy jechać.
<laughs> Osoba przede mną.
To teraz się każdy spojrzał w tył.
A, to tędy muszę jechać.
No zbyt bystry to ten policjant raczej nie jest. Podejrzewam, że to jest zwykły posterunkowy, który wypisuje mataty w parkometrach. Bo raczej kierowcy nigdy nie łapał. Bo chyba nie wie, że w pojedynkę to raczej marnie mu to wyjdzie. Będzie mi tylko przepychał, nie? Ale to będziemy się tak, wiecie, o, przepychać tutaj nawzajem.
Teraz zmierzamy na drugi koniec mapy.
Kurde,
Ale
W którą stronę? W lewą czy w prawą stronę? Wschód, zachód, północ, południe?
Lewą.
A przecież on był z lewej.
Edynburg przyjechałem.
Lewej.
Macie minimapę
Czyli na zachód jedziecie?
No.
Meanwhile.
Bardzo mądry policjant. Bardzo mądry policjant. No i co, goście? No to się cofnę. No i tak się cofnąłem, że cię porobiłem, typie. Po prostu... No tutaj IQ zrobiło swoje. Sorry.
Ech, ja ciągle się z tym jednym tutaj, słuchajcie. Chciałbym zobaczyć, jakie są jeszcze inne radiowozy. Golfa już widziałem. Halo! Policja! Proszę przyjechać do Edynburga. Ale w większej ilości troszeczkę. Dobra, nie hamuję, pa. Pa co będę robił, pa.
Już tam jesteśmy. Już przy torach.
Dobra, lewo to jest takie mocno ogólne pojęcie. Gdzie
Kto tu na rogu Mitsubishi jeździ?
Co to było? Nissan GTR? No to jest jakiś typek.
Obcy gracz.
Przy jesteśmy.
O, mam go! Jest całkiem po lewej stronie mapy.
Jak dopiero... O, jest!
Przy tych rondach czy gdzie?
Ale nie wjeżdżaj tak w niego na hama, bo duchem się stanie.
Przy tych rondach czy gdzie on jest?
Już go mamy, już poszło. 5 sekund już stoi, jak niedługo.
Naprawdę? Ale że...
O.
Tak.
Cześć.
Ale gnuwo.
No sam mnie nie przygnieciesz, nie? O, Volvo! O kurde! A, to teraz się już to robi grubo! No i dupa, no teraz się nie ruszę, nie? Teraz się tutaj nie ruszę. To już jest po robocie. Pytanie, kto tym golfem jeździ?
Ja tym golfem. Tak.
Ty jeździsz tym golfem?
Tak.
Jesteś najgorszym policjantem, jakiego znam.
<laughs> My też. Znaczy... A.
Możemy już zacząć szukać generalnie, nie?
Tak? To jazda.
O, no dobra, no to jedziemy, panowie. Na zwiady.
Dobra, ja jadę tędy.
Kto pierwszy go znajdzie, wygrywa żelki. Ale to malutkie takie.
Ale żelki przez RZ.
Gdzieś w tej okolicy. Dobra, uciekamy. Ciężko będzie mnie nie zauważyć, mam wrażenie, ale no... Dobra, chyba już powinni ruszać. Dobra, jadę do prawej. Powiedzmy, że to jest chyba dobre miejsce. <laughs> Nie no. Mnie to bardzo łatwo będzie wyczaić.
<laughs> Tak, jeszcze jestem
O nie, to policja.
O nie.
Uciec. Uciekam, uciekam. O nie.
<laughs> Uciekam, uciekam.
Czemu on jedzie tak w zasadzie?
Czerwony golf, czerwony golf, panowie.
Dobra, nikt mnie jeszcze nie wykrył chyba. Pod wiaduktem jazda, no okej. Spróbujemy gdzieś się przejechać. Najgorsze jest to, że kompletnie nie mam pojęcia, gdzie ja mogę jeździć, a gdzie nie. Dobra, jadę sobie tak. Przed siebie. Później podjadę gdzieś w prawo. Ale mam głośny wydechy, oni będą po samych wydechach pewnie słyszeć. Dobra, jazda. 3 minuty, tyle wytrzymać, to będzie dobrze, to będzie mój rekord.
Panie Hogaton, gdzieś ty jest?
Ważne, że tutaj mnie słychać teraz, jak gadam. Hej widzowie, cześć!
O, widziałem go, widziałem go, widziałem go, jest tam, gdzie my się respiliśmy.
Gdzie dokładnie?
Kurde, Crown Victoria to gówno driftujące. Tak, jest, jedzie. Właśnie, Czekaj.
Gdzie?
Jedzie w lewą stronę na wyjazd z Edynburga, tam gdzie jest to duże rondo.
O.
Jak się patrzycie na strefę, To lewa strona.
będzie.
I jak patrzycie się na Enkę, tę Enkę musicie mieć po prawej.
Dobra, o to chodzi, o to chodzi. Bardzo dobrze, nie rozwalać niczego, żeby mnie nie wykryli za szybko. A i teraz w prawo, cyk. I w prawo, cyk. O, samochód się zatrzymał, ktoś tu musiał jechać. Dobra, wjeżdżam na te ronda. Te ronda chyba mogę sobie przejechać na spokojnie.
O Jezu, Hogaty gdzie pojechał? On chyba poza strefę wyjechał, nie wiem. Albo zna strefę bardziej niż ja.
Nie, wraca na prawą stronę.
Ej, strefa.
Na duże rondo wjechał.
No to jest do tego miejsca strefa generalnie.
Duże rondo, aha, że tam.
Nie, strefa obchodzi jeszcze dookoła sporo, ale jadę za nim cały czas. Jedziemy granicą strefy górą. Małe rondo Z parkiem po środku, no i leci na przełaj.
Dobra.
Odkrywam sobie część trasy i lecę teraz tak, tędy w lewo. No to ja sobie trasy podkrywam, panie. Idź pan w ciul z tą policją. O kurczę, goni mnie. Goni mnie jakiś cwaniak. Dobra, kurczę, w drzewo. Myślałem, że ktoś palnie jeszcze w drzewo jakieś. Ziutek.
Dobra,
Jedzie cały czas granicą w prawą stronę mapy.
Oj, przepraszam.
A, tam, okej, w prawą stronę mapy, dobra.
Teraz dosłownie granicą jedzie.
Dobra, jadę.
Okej.
Ale w prawą stronę cały czas.
Jak on na przełaj przelatuje? Ty, halo, zawraca przez trawę.
tak, no ja mam Enkę po lewej stronie.
Gdzie jedzie?
W dół mapy, ale na przełaj przez... Obok rond jest taki duży park.
W dół mapy? Kurczę, byłem tam.
Bo rond jest...
Ale jesteśmy jeszcze na górze, tylko jedzie w kierunku dołu.
Mogę przejechać przez ten żywopłot? Mogę. Więc przejeżdżam. Dobra, ktoś tu wleciał obok nas, super. Dobra, ale na drifcie. Panie, goni mnie jakiś dziad.
Jadę w tym kierunku. O, coś widzę, tam się coś dzieje.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy i jest, widać już go.
Jedzie obwodnicą.
Zawraca.
<laughs> Na A2 wjechał.
Biorę go.
Tak.
O, bierz go!
O kurde!
Gdzie jesteście?
Ależ.
Michał, gdzie jesteście?
O, sorry.
Jedziemy na to małe rondo.
Let's go, let's go, let's go.
Pomiędzy rondami.
Kręcę się jak debil przy tym rondzie, zapewne. A się okazuje, że mógłbym gdzieś tu pojechać.
Dobra, jedziemy tędy. Tu w lewo. I uciekamy, uciekamy cały czas. Do jakiegoś głównego placu. Teraz tak, tutaj policjant przejechał w prawo. Ja pojadę w lewo.
Jezu, ja się tu siłuję z mozą bardziej.
Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go. Niech go ktoś zajedzie z tyłu. Dobra,
W lewo czy w prawo jedzie?
Kierunku? O, dobra, mam.
Jest, jest.
Prosto. Jest.
Jesteśmy obok O, ale go <laughs> czołóweczka. A, jest, jest, zajeżdżam mu. Jest, dociśnięty do ściany. Ej, wpadłem.
Tak, mam, dobra, na sam koniec dojechałem, jest.
Kurde.
Już, stój!
Nie ma.
Czy to już, czy nie już? W sumie nie wiem, czy już powinienem być złapany. Nie mam bladego pojęcia. Ale była taka dziura, to przez nią wyjechałem po prostu.
Wyrwał się.
Mamy.
Wyrwał się.
Mamy.
No to mamy czy nie mamy?
Ale zmyłem.
Mamy zawsze i wszędzie.
A ile sekund było przytrzymania?
Aha, czyli nie No ze dwie.
2 sekundy, 3.
Jezu, Patryk.
Co?
Jaka horda za nim jedzie.
No, fajnie.
<laughs>
Najbezpieczniejsza policja w mieście.
Tak, a mój Crown Victoria nie skręca. Czemu ja wziąłem to gówno?
Okej, spróbujemy tak. Tędy, cyk. Oj, nie wiem, czy te propy są do zniszczenia. Nawet nie mam pojęcia, czy ja dobrze jadę. Kurczę, co jest? Ale gonią, zawzięcie. Jak ich zgubić w ogóle? W takiej okolicy.
O kurde,
Czemu to jest twarde?
O, that's what she said.
Oh my.
W lewo czy w prawo pojechał?
Cały czas prosto i na końcu w prawo wrócił.
Prosto. Tak, no, zawrócił?
W sensie zrób dookoła.
Prawo i w prawo.
A, okej.
Jedziemy w lewą stronę mapy.
Jak w lewo i w prawo, dwa razy w prawo.
No tak, dobra, jedziemy, przecież widzisz. Znaczy ja się ślizgam, nie jadę.
Czemu tu jest trasa zaznaczona? O kurczę, ale mnie zrobiło, ty. Dobra. Dobra, Kurde, no co jest? Tak się nie da, tak się nie da. Dobra, udało się trochę wyjechać. Odbity od schodów. Dobra, tędy jadę.
Kinga, ja zawsze cię kochałem, ale teraz skaczę.
Aha.
No nie wierzę. <laughs> Ale go minęliśmy.
No nie, no. Nie dość, że ja się ślizgam na drodze, to jeszcze mam śliski lakier jakiś, nie?
Pituj go, pituj go.
Pytanie,
On jest.
Przezroczysty się zrobił.
Jezus Maria, jaka kaleka ze mnie.
Niech jedzie tam prosto.
To
Gdzie jesteście?
W strefie driftu obok katedry i zamku.
Nie mam gdzie uciec za bardzo.
Dobra. O, i w lewo, w lewo. Twardo w lewo. Uciekamy. Po co ja ten ręczny nacisnąłem, to ja nie wiem. Przed chwilą. Dobra. Zjazd tędy. Nie wiem, gdzie ja jadę. Kompletnie.
Skończyliśmy.
Jedziemy pod wiaduktem.
Aha. O Jezu.
Jak ona przełaj się ładuje, ty. Halo, no.
O nie.
Po tym stringerem.
Przyjechał policyjną alfą.
Pokazać ci moje stringery?
Obcy.
Oj. Dobra, ten policjant za mną gdzieś tutaj podjechał, ale cała drużyna mnie ściga, ty. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Mamy go! Zajeżdżać tyły! Trzymamy tu przód.
Dobra, raz.
Dobra, no już teraz to jest złapany.
3,
Nie no, jest, nawet się zatrzymał. Jest.
Jest.
8, 9, 25.
8.
8.
Oj, nie mogę, nie mogę, nie da rady, nie da rady. Złapany.
Cześć.
Tak.
Siema.
I jak tam?
No śmieszne, nie wiedziałem, gdzie jeżdżę, to jest najgorsze.
Ale to jest najlepsze właśnie, ja też nie wiedziałem, gdzie jeżdżę, szczególnie jak mnie kuźwa Norfi goni.
Wiesz co, bałem się cały czas, że wyjadę poza mapę i się kręciłem w kółko przez to.
I elegancko, elegancko. No ale co, wygrałeś, Hogaty okazał się lepszy, znowu ktoś jest lepszy ode mnie, bo no mi zajęło to krócej, szybciej mnie złapaliście. No z tobą...
Musi być gorszy.
Z tobą mieliśmy trochę więcej do roboty, bo jesteś po prostu lepszym kierowcą, trzeba to po prostu przyznać. Jako gość, jak się podobało w naszych skromnych progach?
Bardzo fajna gra i cały pościg trwał krócej niż przygotowania do niego.
Otóż to właśnie, drodzy widzowie, dlatego już wiecie, co to znaczy w momencie, kiedy my gramy właśnie tutaj w Policjantów i Złodziei. I każdy mu mówi, dlaczego te odcinki trwają 15 minut? No może dlatego, że przygotowania trwają 50.